Ponieważ ukazało się mnóstwo informacji prasowych na temat stanu zdrowia Andrzeja Nowaka. Wiele z tych informacji było nieprawdziwych, no ale wiadomo, jak to w takich sytuacjach często zdarzają się plotki, przekłamania, stąd postanowiliśmy zwołać tą małą konferencję, powiedzieć, jak jest w tej chwili, jaka jest sytuacja, jaki jest stan zdrowia Andrzeja, no i zdementować niektóre plotki, bo już nawet w niektórych portalach przeczytaliśmy, że Andrzej miał wylew, co oczywiście dementujemy, nie jest to prawdą. Zresztą na stronie RDS Music codziennie w tej chwili ukazują się już komunikaty, świeże informacje, jak sytuacja wygląda. Byliśmy przed chwilą, ja byłem całe przedpołudnie, Paweł troszeczkę krócej, ale byliśmy u Andrzeja, rozmawialiśmy z lekarzami i był to wylew wewnętrzny krwi do żołądka. O tyle to niebezpieczne, że wiadomo, z żołądka te treści się nie wydostają na zewnątrz i dopiero po jakimś czasie stwierdzono, że coś się dzieje. Natychmiast Andrzeja żona wraz z przyjacielem, tutaj wielkie podziękowania dla Piecia, przywieźli do Krakowa, do szpitala i faktycznie przywieźli go w ostatnim momencie, bo jeszcze troszkę i przypuszczam w trochę innych okolicznościach byśmy się spotykali. Na listach przebojów, na które trafił utwór Urodziłem się w Polsce, na wszystkich tych listach znalazł się na pierwszym miejscu. W niektórych rozgłośniach radiowych niestety Złe Psy nie są grane, z jakich powodów nie wiemy, ale to już mogą odpowiedzieć redaktorzy danych stacji, nad czym bardzo ubolewamy. Jak Państwo wiecie, zagraliśmy dwa duże koncerty z Guns N' Roses 11 lipca w Rybniku na Stadionie Miejskim. Doskonale odebrany, opinie, wręcz były opinie takie, że zagraliśmy lepiej i lepiej zabrzmieliśmy niż sami Gansi. Nie wiem, na ile to jest prawda, ja uważam, że tak, ale ja mogę być tutaj nieobiektywny, ale takie docierają od nas sygnały od fanów. Kolejny wielki koncert w Dolinie Charlotty w towarzystwie Budki Suflera, Uriah Heep, już z udziałem Pawła, który znalazł wreszcie czas, żeby z nami zagrać i kolejny olbrzymi sukces. No, zespół bisował wielokrotnie, Paweł najlepiej może powiedzieć, bo ja niestety z przyczyn rodzinnych nie byłem na tym koncercie, ale to Paweł może opowiedzieć, jak było w Dolinie Charlotty.
No akurat biców nie było, bo byliśmy pierwszym zespołem w całym wieczorze, ale z tego co widziałem, to pojawiło się sporo fanów samych Złych Psów, dlatego że jakoś pocztą pantoflową doszło, bo tu było zamieszanie, jeżeli chodzi o ten koncert w ogóle zespołu Złe Psy nie było na plakatach reklamujących, niemniej jednak była reklama w internecie i widziałem, że część ludzi po prostu przyjechała tylko dla Złych Psów i to było bardzo super. Wiem, że zespół ma już swoich fanów.
No i ta baza fanów się rozszerzy, mam nadzieję, z biegiem czasu i grania koncertów i promowania płyty, która może w tej chwili jest w jakiś sposób niegrana, ale na pewno jestem przekonany, że zostanie zauważona.
Ja Państwu powiem tak, my jesteśmy takim dziwnym narodem, że jak słuchamy piosenki Springsteena Born in the USA, nam się to strasznie podoba, że śpiewa o Ameryce, że urodził się w Ameryce. Nie wiemy w ogóle, w większości z nas nie wiemy, co w tym tekście naprawdę jest, ale się tym zachwycamy, bo on Amerykanin, śpiewa o Ameryce. Ale jak Polak zaśpiewał o Polsce i to był tekst pisany przez Andrzeja z jakiejś tam potrzeby serca, z potrzeby ducha, powiedzenia tego, co naprawdę czuje do tego kraju, do tej ojczyzny, za co jest wdzięczny, co mu się tu podoba, za co kocha Polskę. Okrzyknięto go grafomanem, napisano, że piosenka jest szowinistyczna, że jest idiotyczna i tak dalej. Ale powiem Państwu tak jeszcze, że jedna z czołowych rozgłośni radiowych w Polsce, posiadająca listę przebojów, jedną z ważniejszych w tym kraju, szczycąca się tym, że listę przebojów w tej rozgłośni układają słuchacze. Mimo tego, że otrzymała około, nie chcę tutaj skłamać, ale ja mam w swoich zbiorach kopię około 400 maili z prośbą o umieszczenie na tej liście, przynajmniej w propozycjach do listy, utworu Urodziłem się w Polsce. Ten utwór nie znalazł się nawet w propozycjach do listy. Dziennikarz prowadzący tą listę odpowiedział mi, że ten utwór jest po prostu do niczego i nie będzie na pewno grany przez tą stację i na listę nie wejdzie. Szkoda, bo uważam, nie mielibyśmy pretensji, gdyby ten utwór znalazł się w propozycjach i z tych propozycji po tygodniu by wypadł. Przyjęlibyśmy to z pokorą, bo wiedzielibyśmy, że fani nie chcą tego utworu słuchać. Ale proszę Państwa, na każdym koncercie zespołu Złe Psy ludzie, którzy przychodzą słuchać zespołu, słuchać koncertu, znają ten tekst na pamięć. Od początku koncertu krzyczą, żeby ten utwór zaśpiewać. Śpiewają go z Andrzejem, śpiewają go sami i, co dla nas miłe, śpiewają też teksty innych utworów zespołu Złe Psy, co świadczy o tym, że zespół mocno zaznaczył swoją obecność na rynku muzycznym i ta droga, którą obraliśmy, jest chyba właściwa i uważam, że kończąc już tutaj kwestię Urodziłem się w Polsce, nie było żadnej afery. Sztucznie paru dziennikarzy, którym się nie podobało to, że śpiewa się o Polsce, że pokazuje się tą polskość, to umiłowanie ojczyzny, po prostu próbowali w jakiś sposób tutaj, nie wiem, czy nam zaszkodzić, czy Andrzejowi, czy po prostu nie lubią Nowaka, mają do tego prawo, bo nie każdy musi Nowaka lubić. Zresztą Nowak to jest taki człowiek, że albo się go kocha, albo się go nienawidzi. Co świadczy tylko i wyłącznie o jego sile.
No stało jak się stało, ale dzisiaj już mamy dobre wiadomości dla wszystkich fanów, wielbicieli, no i dla wszystkich, myślę, Polaków, którzy znają i nie znają Andrzeja Nowaka. Andrzej już się czuje zdecydowanie lepiej. Myślę, że w ciągu 2-3 tygodni będzie znów gotowy, żeby stanąć na scenie i grać. Wiele osób zastanawiało się, dlaczego tak się stało, dlaczego ten wewnętrzny wylew u Andrzeja, czy to stresy, nie stresy, co to spowodowało. No muszę przyznać, że ostatni okres był bardzo pracowity dla Andrzeja, dla całego zespołu. Nagraliśmy nową płytę, seria koncertów, koncerty z Guns N' Roses, z Uriah Heep, wiele akcji medialnych, szum wokół piosenki Urodziłem się w Polsce też na pewno do tego się przyczynił. Andrzej, mimo tego, że jest twardym facetem, twardym człowiekiem, jest artystą i to artystą bardzo wrażliwym. I na pewno te wszystkie zamieszania wokół piosenki, która mimo tego, że jest bardzo patriotyczna, napisana naprawdę z potrzeby serca i pokazania światu tego, że Andrzej jest dumny z tego, że jest Polakiem, kocha tą ojczyznę i dobrze mu się tu żyje. Uznano, że ta piosenka jest szowinistyczna, ksenofobiczna, że nie pasuje tutaj do całego tego obrazu rockmana. Uważam inaczej. Ta piosenka naprawdę pokazuje prawdziwe uczucia Polaka. Wiele osób powiedziało, że tą piosenkę powinno się powtarzać jak słynny wierszyk Kto ty jesteś, Polak mały. Niektóre rozgłośnie radiowe wręcz odmówiły emisji tego utworu, ale myślę, że to jest ich problem i któregoś momentu przyjdą do nas i będą chcieli grać może inne utwory. Podkreślę tutaj, że te listy przebojów, na których ta piosenka się znalazła, na wszystkich tych listach dotarła do pierwszego miejsca. To na pewno o czymś świadczy. Na pewno świadczy też to, że na wszystkich naszych koncertach ludzie doskonale znają tekst tej piosenki i nie tylko tej, śpiewają razem z Andrzejem, śpiewają sami. Jest to naprawdę bardzo budujące. Co ważne, chciałem tutaj wspomnieć o akcji zbierania krwi dla Andrzeja. Ta akcja przerosła nasze oczekiwania. Był to znów kolejny wspaniały gest Polaków. Dzięki mediom, bardzo dziękujemy tutaj mediom, Gazecie Polskiej i no wielu, wielu innym, którzy spowodowali, że tej krwi było tak dużo oddanej, że oprócz tego, że pomogliśmy Andrzejowi, to uratowaliśmy kilkanaście istnień przez ten weekend w Polsce, dzięki temu, że można było tym ludziom szybko po wypadkach komunikacyjnych czy w innych sytuacjach można było szybko dostarczyć krew. Bardzo dziękujemy. Dziękuję w imieniu Andrzeja, managementu, całego zespołu i myślę, że więcej takich akcji. Myślę, że pokazaliśmy tutaj po raz kolejny, że Polacy potrafią, że media doskonale potrafią się w takiej sytuacji zachować, pomóc.
Myślę, że to jest wskazówka na przyszłość, że takie akcje warto robić, warto promować, warto o nich mówić, no i warto oddawać krew, bo to ratuje ludziom życie. Jeszcze raz wszystkim fanom, wszystkim ludziom dobrej woli serdecznie dziękujemy.